Cześć, jest znowu ja, Gaspi119 i tylko po prostu kontynuuję to oblężenie. Ostatnio dostałem w pysk i to ostro, przejdźmy tak bokiem, powinno mi to pomóc. Ła. I w ogóle czasem jak na bota przejdę, to boty próbują robić swoje jakieś gówna. Weźmy. Dobra, to nie jest fajnie, nie jest dobrze. Jak się odebrać tym strzelcem nie jest... Dwa. Dobra, tam jest za dużo oszczepów u góry. Które mnie jeszcze rzucają. Oszczepy kolejne. Gincie wy. Czy jestem... Nie, idą dalej, dobra. W ogóle strzelcy, ustawcie się tutaj znowu, bo giniecie jak szmaty. Dostałem basza, jak on dostał strzała. Kurde, no nie wymierzam tego. No i fajnie. Czemu ja coś siłę na szczycie do tego tego? Nie, się zaginął. Damy radę, damy radę, przebić się, przebijam się, przebijam się, przebijam się, przebijam się. Dobrze. Dwa. Tego zabić, dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Przed siebie. Przed siebie. Kolejnych frajerów. Bijemy. Nagrywa się, nagrywa. Ła. Gin. Gin. Ła. Gincie. Zabić. Zabić. Dobrze. Na kolejnych. Po kolejnych. U góry są, chyba ostatni. Ile moich zginęło? 11. I to nie jest źle. Przy oblężeniu takim wielkim to nie jest źle. Zabić go! Dobrze, wygraliśmy. I byłem do końcu. Kontynuuj. A i to koniec oblężenia tego zamku. Bo to nie jest miasto chyba dlatego. Dobra. Czar zdobywa level, to widziałem chyba. No twoje wyposażenie. Znaczy nie wyposażenie, twoje umiejętności bardziej bym chciał i włócznie dawać mi. W twoich umiejętnościach daj mi tutaj siłę dla ciebie i wytrzymałość lub być więcej, ty jesteś tym mnichem, nie? Dobra, to na drzewcowo masz tylko włócznie. Nieważne. Gotowe.
<clears throat> To, znaczy to stado bydła to ja zaraz sobie teraz zabiję. Gather Army, dobra, zabić, czyli zwierzęć 5. Weźmy te wołowiny, żeby mieć czym no po prostu tego, wyżywić moich ludzi. Liczyłem 11. Poczekajmy tutaj, ciekawe co oni robią. Stoją wszyscy w miejscu. Aż się baguje wszystko. No cóż. Przed chwilą się odbudowali, nie? I nie będzie znowu dochodów żadnego z tego. A ja muszę spalić jakąś wioskę. Pojedźmy do... No to pojedźmy do Lari, do Beroe i to spalimy. Za moją wioskę. Spalimy Beroe. Zapiszmy. I zawsze ma się 114 ludzi. Znaczy miałem 125, ale 11 zginęło. Podejmij drogi zadania. Tutaj z ziemią. Zachowujemy się jak Wehrmacht na froncie wschodnim. Aż sobie wezmę orzeszka. Kurwa. Proszę. Wiem, że to pewnie słychać. Ale no cóż, jestem głodny. Coś bandyci? A, nic do mnie nie przyszło. Dobra, to tą wołowinę możemy sobie tak odłożyć. Cyk. To sobie oddamy. Weźmiemy sobie miód, weźmiemy sobie kiełbasę. Oddamy tą jedną wołowinę na tą kiełbasę, ok. I wszystko sobie bierzemy. Masło, worek z wełną. Cyk, kurczaki, jeszcze mięso. Dobra, cyk. I gdzie to sprzedamy? Tesalonika? Tesalonika ostatnio sprzedawałem. To może chodźmy do Kandi, na Kretę. Złapiemy jakiegoś frajera. Nie wiem, może. Rzymskie Królestwo Szwedzkie pokój. Rynek. Broń. No też nie masz za dużo tego. Chyba też tu już <laughs> raz byłem. Nawet nie stać go na jeden worek przypraw. Na jeden dzban. Z oliwą. Co jeszcze żelazo chyba. No, daj tyle możesz. Konie? To jeszcze lepiej. To. To. Tak to nie dałem, to się bawi.
Towarami, no tutaj to mogę coś sprzedać. Też niedużo. Powrót, wróć. Tak, bo tylko sprzedaję, nic nie kupuję, nie? To też takie do Smyrny. Wiekowa kobieta zbliża się do twojej drużyny i przekazuje jednemu z twoich ludzi zapieczętowany w głębokim, gładkim woskiem list. Jest zaadresowany do ciebie. Po otwarciu koperty okazuje się, że przysłała go Teodora. Treść brzmi, listu brzmi: twoja ostatnia wizyta bardzo mi się spodobała, choć od twojego wyjazdu nie minęło wiele czasu, pragnę znów cię zobaczyć. Przebywam obecnie w miejscowości o nazwie Tesalonika. Niestety, jak wiemy, mój ojciec Michael Kamenos Dukas of Epirus nie pozwoli mi się z tobą zobaczyć. Wierzę jednak, że uda mi się zorganizować wszystko tak, abyś wszedł w tajemnicy. I odwiedzimy sobie damę. No to po drodze, bo Smyrna, potem pójdziemy do Nicei, żeby to tylko sprzedać, to dobrze będzie. Może złapiemy jakiegoś frajera, który tu lata i plądruje wszystkie wioski. Szwecja i Żmudzini w stan wojny. Rynek, bronią. Dobra, zbroje. Dobra, nie. No ten przedmiot jest zniszczony, nie wiem jak to działa, mimo że dalej mam chyba tyle do... Czekaj, jeszcze sprawdzę. Wejdę, postać. Mam coś tutaj? No nie wiem. Nie pokazuje mi tutaj pancerza. Jakby mniejszyło mi pancerz, to bym wiedział, że mi... O, jawelinerzy na średnich jawelinerów. Dobra, jeszcze raz do Smyrny. Na rynek, tym razem końmi. Dobra, daj tyle ile możesz. I różnymi towarami. Dajmy mu ten kawał wołowiny. To mamy 13 tysięcy. No i żeby kupić coś za 13 tysięcy przez jakąś zbroję, typu, nie wiem. No to płytowy ubiór bez wykończenia, nie? 18 800. Byzantine Armor bez wykończenia. Tyle samo, wygląda ładnie, bo wygląda tak. To wygląda tak, jest dla Czechów, nie dla mojej frakcji. Jakby było takie czarno... Coś mi tutaj gryzło na plecach. Jakby było takie czarno-czerwone, to znaczyło, że jest dla poszczególnego baneru, a tak to nie. Więc wiecie. No, wróć, odejdź. 114 weźmy tutaj tawernę, może kogoś znajdziemy jakiegoś przydupasa. Kurtyzana, może pozwoli mi podkreślić morale moich ludzi. Co to jest sprzedawca książek? O, sprzedawca książek, to się przyda, będziemy mogli czytać. To ten? Nie, to tam pewnie stoi dalej, tak. Czy ile książki kosztują? Co masz na sprzedaż? Mógłbym kupić. Esej o logice.
Sztuka walki mieczem, metody twierdzy mechanicznych. Życie ale wielkiego, sesja o logice. To metody twierdzy mechanicznych bym sobie wziął. No. I chyba mam inteligencję taką. Co wezmę. I dziękuję. I chyba mam już mniej pieniędzy niż miałem. Wcześniej, przed tym wyjazdem. Tak. Miałem 6 coś. Dobra, zobaczmy tak, jaka jest w ogóle moja inteligencja. Moja inteligencja jest 10. 2 na 2 inteligencji, czyli następny poziom idziemy 2 inteligencję. Dobra, ile do następnego poziomu? Mało, bo 3000 expa. Dobra, to idziemy spalić jakąś wioskę. Jest to Rodosto. Tylko expa nie zdobędziemy, tylko paląc wioski. Każdy wie. O. Przecież miałem to zadanie zrobione. Ale dostałem 1500. Co? Lol. Aleksander na 10 poziom. Chyba dlatego dostałem 1500 punktów doświadczenia. W swoich umiejętnościach daj mi tu inteligencję większą, wytrzymałość i siłę uderzenia zwiększmy i dajmy ci jeszcze drzewcową bardziej. Nieważne, gotowe. Morale średnie. Nie, nie do Konstantynopola, chyba was powaliło, lecimy spalić wioskę. Co tam był? O! Może się złapiemy. Tak, złapiemy cię. Jest git. Chociaż pozwól, że się oddalę. Zapiszmy. I teraz. No, poddaj się lub giń. Zaatakuj wroga. Ustawcie się tutaj. Widzę, że ich tam na horyzoncie już. Strzelcy szybko tutaj, piechota tutaj, kawaleria tam i horse archersi tam. Jak mam strzelców dużo? Mam nawet sporo. Tyłem, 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 bo nie wyjadę. Piechota. Ustawcie się trochę tu, strzelcy ustawcie się tu. I zgrupujcie szyk. Piechota tutaj. Zgrupujcie jeszcze szyk. On stoi. Dobra, to tak, piechota. Tu. Strzelcy. Tu. Kawaleria i horse archersi. Tam.
Tam. Sprowokujemy ich. Tam. Piechota tu. Strzelcy tam, pod drzewa. Piechota, debile, tutaj. No. Dobra, sprowokujemy ich. Do ataku na mnie. Strzelcy. Wstać. Nie dałem to piechocie. Tak, tak, piechota tutaj. Ła, dostałem. Strzelcy. Dobra, stać tam. Dobra, gonią mnie już. Muszę fokusować ich. 3 i 4 do ataku. Przecież nie, strzelcy nie, strzelcy stać tam. 3 i 4 do ataku. Dobra, padł. Dostał. Dostał. Padł. Czyli panikować już. Dobra, strzelcy tutaj. Dobra. Dobra, gincie do biczy. Nie, on zostawił sobie włóczni tutaj. Źle stworzyli. Gincie. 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 Zabijać. Piechota do ataku. Jeszcze spadłem z konia. Jeszcze daję mi zabito. To jest dobrze. Chyba wygraliśmy. O. Było dobre. Victory! Tańczą, grają. Jednego zabito tylko. Kogo zabito? Łacińskiego naiwnego. Nie. Łacińskiego naiwnego Guinness Armera. Ale zdaje uciec. Pole przedmiotu. 56. 34, 32. Perform upgrading. Teraz coś mamy? 49. No, poprzebierali się, widać. Dobra. Awansuję na poziom 18, dziękuję. I teraz 2 i... A, 1 w inteligencję. Dobrze, zróbmy zarządzanie więźniami i siłę władania bronią. I kusznictwo. Dobra, 15 minut odcinka. Spalmy sobie tą wioskę.
Zrezygnuj, zapisz. Wpisało, zapisało. Wyznania ograb wioskę zrównaj ją z ziemią. Cyk. Dobra. Ogólnie cel tej kampanii jest taki, żeby zniszczyć Imperium Łacińskie i stworzyć Imperium Bizantyjskie z powrotem, tak? I problem jest taki, że jakby tam tak co chwilę odbijać tę ziemię, ta kampania, jakbym prowadził tę kampanię dłużej jako przygody tego, ale ja już zarysowałem, że jego głównym celem to jest właśnie zniszczenie tego imperium, tego oczywiście celem Flaviusa. Wtedy kampania się skończy. No niestety czy stety, kto lubi, to co lubi. Plądruję wioskę, tak, 50 denarów i zdobywałem 3 morale. O, jak summit, jak miło. Dobra, lecimy. I ceramiki dużo. O, jaka bogata wioska. To daktyle, proszę. Te daktyle są droższe, co jest tańsze? No dobra, niech ceramika będzie. No to co, do Adrianopol jest zamknięty. To tam do Bułgarii, tutaj do Tarnowa. Cyk, zapisujemy. Bo tu mi się ostatnio 205 dezerterów wbiło, więc takie wiecie. A idź na rynek, bronią. Aksamit i przyprawy. I już nie masz jak zapłacić. Tu też nie masz jak zapłacić. Coś stanie. To. Dobra, zapłać tyle możesz. Zbroją. O! 3000! Kto ci dał tyle pieniędzy, stary? 4000 prawie masz. To się tak obłowię u ciebie, że stracisz teraz wszystkie pieniądze. Konie. 800, no to ktoś u ciebie coś już, coś ci sprzedał, kolega. Ja ci też coś sprzedam. Daj tyle, ile możesz. Towary. Dobra, 275. To mamy 12 tysięcy chyba prawie. Jest dobrze, jest dobrze. 113 ludzi. Co jest pod oblężeniem teraz? Nic nie jest pod oblężeniem chyba. Coś jest pod... Cześć, jest pauza. Coś jest pod oblężeniem. Palą nam w ogóle cały kraj. My im też. Coś jest pod oblężeniem z tych większych miast? Nie. Ani to. To nie wiem, tak szczerze. Wszystko jest plądrowane. No dobra, no to jedziemy dalej. Może trafiamy kogoś tym razem znowu. Konstantynopola. Pokonany w bitwie, co to jest? To Orda, to nie. Jest to Było. Czeka? Dwór Konstantynopolski, co to tam? Walk around the center. Zobaczmy, dwór Konstantynopola. Czy tu jest coś większego niż... Ty, tu jest większa bieda niż w mojej wiosce. Ale beka. Patrzcie, ja tam właśnie zbudowałem te rzeczy i to właśnie widać, że to jest zbudowane moje. Dobra. Dobrze, warto to chyba robić. Co jest? Nauczcie! A właśnie, miałem do kobiety jechać, zapomniałem. Do kobiety, do Tesaloniki, lecimy. 7000 mi zostało, dobra. Może być, jeszcze na jeden ten mi starczy. Spróbuj odwiedzić damę. Zaczekaj przy strumieniu. No, nie przeczytałem tego, następnym razem to przeczytam. Ale teraz biec do niej taki szmat drogi. W ogóle chyba się trochę wierszy nauczyłem przy okazji. Cyk. Lubisz poezję, moja pani? O, dużo tego mamy. I tak za każdym razem trzeba będzie tego poezję <laughs> robić. Za każdym razem inny wiersz. Dobra. Cieszy mnie twoje inicjatywy, ale szlachetne jednak podjąłem decyzję, żeby wyjść za mężczyznę o niezłomnej moralności. Chciałbym, abyś dowiódł swojej wartości w tym względzie. Dobrze, będę kontynuować próbę stania się godnym twojego szacunku. Wystarczy, że będziemy koło blisko 50 relacji z nią. Żeby w prawdziwym życiu było takie łatwe. A gdzie ta była ten? To działa? Działa. Gdzie jest uczta? Ktoś wie? Bo zapomniałem. Nie wiem, gdzie jest uczta. Mam coś w tym? Informacje? No, 3-6 heavy javelinerów, no to wiecie. <clears throat> Tu jest uczta. Nie, tu nie ma uczta. Nie ma uczty. No to chyba Smyrna to była. Dobra, to do Smyrny to. To będzie szybciej nad morzem. Incydent graniczny, dobra. No ten incydent graniczny co jakiś czas zdarzają. Co to jest? A. Wenecja płynie. Czekajcie. Informacje. Frakcje. Republika Wenecka. Czy ty się bijecie ze sobą? Królestwo Imperium Łacińskie, gdzie to jest? Tu. Nie macie nic, płyniecie. Chyba że z tego płyną. Skądś, nie wiem, może z tej. Z jakiejś uczty czy coś. Przyznać, Janina, no wiecie, no tutaj nie dostajemy nic, bo nie mamy żadnych takich przyjaciół, nie? Co tu się stanęło się?
Co tu się stanęło? Gdzie wy płyniecie? Dobra, to pojadę z nimi. Pięknie, no. Pewnie na jakąś nową wyprawę. O nie! Bunt ludności na naszych terenach. Pod oblężeniem, trzeba jej bronić! Otorda i Polska do końca. Lecimy, bronić Janiny. Ale przed tym, jak zaczniemy jej bronić, ja zapiszę odcinek, zapiszę grę i zakończę odcinek, ponieważ ten odcinek dobiega końca, jest wystarczająco długi. A ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.